Witam i pozdrawiam z Półwyspu Helskiego. Mało kto wie, że w trzydziestym dziewiątym roku Półwysep Helski był zaminowany i został wysadzony. Tu jest miejsce, gdzie to zostało przerwane. Upamiętnia ten kamień. Były wysadzone i tory, bo tu jest wąsko. I tu widać, nawet debil jedzie motorem. Sam jeżdżę motorem, ale puste tłumiki to nie jest to. Tu nawet widać, nie dosypano ziemi do dzisiaj. Jaka jest różnica? O, tutaj widać. Albo i nie widać. No to niestety zdjęcia film nie oddaje. No ale tutaj jest wyżej, prawie o metr. Tu jest takie zagłębienie, jak widać. I to miejsce było zaminowane i przez Polaków wysadzone w czasie kampanii wrześniowej. Też wiadomo, że Hel się najdłużej bronił, bo aż trzydzieści dwa dni. I to miejsce upamiętnia ten kamień. Miejsce przerwania półwyspu. Teraz się udamy jeszcze tutaj od tego kamyszka kawałek nad morze. Pociąg jedzie. Mamy parę kroków. Tu ładnie widać. No dosłownie pociąg. Jak to było wysadzone. Dosłownie jest o metr w tej chwili przynajmniej głębiej. Bo nikt tej ziemi tutaj nie nawiózł z powrotem. Te setki ton widać ładnie obniżenie terenu. A tu zaraz zobaczymy pewnie ładny widok na morze. Morze mamy jakie mamy. Niestety, dobrze, że coś mamy. Wiatr wieje.
O. Idziemy. Oczywiście parawaning musi być. Co tutaj mamy? U. Jakiś facet z pieskiem. Fajnie. Może. No i kurwa burki pierdolone wszędzie muszą być. I hipopotam leży na plaży.